Ludzie nie wierzą oficjalnym statystykom. I to nie wierzą na kilku poziomach. Znaczy, po pierwsze uważają, że rządy ukrywają przed opinią publiczną realne, rzeczywiste dane na temat migracji.
A są w stanie wytłumaczyć, dlaczego według nich ukrywają?
Ukrywają dlatego, bo nie chcą straszyć ludźmi rzeczywistą skalą migracji, ale też jest druga wersja tej odpowiedzi, mianowicie taka, że nie są w stanie, nie jesteśmy w stanie policzyć migrantów. Na przykład w ogóle nie jesteśmy w stanie uwzględnić skali migracji nielegalnej. Drugi ważny powód jest taki, że przeszacowujemy skalę migracji, ponieważ bazujemy w naszej ocenie na bezpośredniej ocenie rzeczywistości. To znaczy, jeżeli mieszkamy w dużym mieście, nie wiem, w Londynie, Warszawie i widzimy cudzoziemców na co dzień, to będziemy mieli oczywiście tendencję do tego, żeby przeszacowywać skalę migracji, mimo że ona może być zupełnie różna w różnych miejscach. No i wreszcie w tym badaniu padła wprost odpowiedź taka oto, że szacuję skalę migracji, ponieważ taką odpowiedź podpowiadają mi media.
Mhm.
Czyli media bez wątpienia mają też zdolność kreowania quasi rzeczywistości.